Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, by przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które powiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeżeli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Trwać. My często mówimy, że modlitwa to jest spotkanie z Panem Bogiem, rozmowa, spotkanie z Panem Bogiem, ale spotkanie to jest coś takiego, co się zaczyna i kończy. A słowo trwać nie ma początku i nie ma końca. Trwać. Jezus zaprasza nas do tego, byśmy trwali w Nim, a On w nas. Czyli nie tylko ograniczamy się do modlitwy rano i wieczorem. Oczywiście to jest ważne, żeby ta modlitwa rano i wieczorem była, ale też systematycznie, zawsze rano i zawsze wieczorem. To jest też wyraz naszego trwania w Panu Bogu. Ale też między tymi modlitwami rano i wieczorem cały czas, żeby był przepełnionym Panem Bogiem, czyli często w ciągu dnia zwracamy się do Pana Boga, myślimy o Nim w zwykłych sytuacjach naszego życia, w naszej pracy. Mówimy, coś się udało, dziękujemy Ci, Panie Boże, dziękuję Ci, Panie Boże, coś jest trudnego, proszę Cię, Panie Boże, czymś się zachwycamy, uwielbiam Cię, Panie Boże, kocham Cię. Często się do Niego zwracamy i to jest wyraz naszego trwania. Spróbujmy dzisiaj tak cały dzień trwać w takiej obecności Pana Boga, często o Nim myśleć, patrzeć na niebo, zwracać się do Niego, trwać w Nim, a On chce trwać w nas. Ale też ta latorośl, która przynosi jakieś owoce, nie może żyć bez winnego krzewu. Ona czerpie soki, czerpie pokarm z tego krzewu. Z czego my czerpiemy swój duchowy pokarm? Bez czego my nie możemy żyć? Może często bez telewizora nie możemy żyć, może bez jakichś wiadomości nie możemy żyć, może nie możemy żyć bez internetu, może nie możemy żyć bez jakiejś pracy, bez sportu, bez muzyki, bez czego my nie możemy żyć? I czy wśród tych rzeczy, bez których nie możemy żyć, czy jest Pan Bóg, czy jest modlitwa? Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.